Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie wycinkę drzew, załadunek, załadunki może i wywózka do starego tartaku, bo niestety, oczywiście zapis. Czekajcie chwilkę. Bo niestety w tartaku skończyło mi się drewno. No a nie mając drewna w tartaku nie zarabiam, no i tyle. Więc sobie troszkę potniemy. Tylko chyba damy, inaczej sobie podjadę. Bo będę chciał wyciąć jak najwięcej drzew ogólnie z tego terenu. Czemu mam na czerw- świeci na czerwono? O co chodzi? Co to nie moje drzewo? Czy go nie obejmę? Co ja to się nie obejmę? Ajajajajaj, dobra. Więc te sobie zostawię, a tnę te, które mogę. I te sobie później zetnę piłą. Kurwa, nie wiedziałem, że ona nie ma takiego pnia, nie obejmie. Tego też nie... Kurde, ogólnie świerków nie obejmie. No to nie fajnie, bo zaplanowałem sobie te drzewa tutaj w tę stronę ciąć. Później będzie problem z załadunkiem. Dobra, tniemy te przy drodze, a później będziemy cięli sobie tamte. Niestety tego nie przewidziałem akurat, że tych pni nie utnę. To nic. Ja sobie później poradzę z tym. Yy, piłą, piłą motorową sobie potnę. Może wskocz tam. Dobra. Ej. Dobra, do tyłu. W sumie mogę tu ciąć, bo będę ciął następne to, to obok. <clears throat> Więc sobie poradzimy. No dzisiejszy odcinek troszkę się powtórzy z tym pierwszym. No ale chcąc nie chcąc trzeba to robić. Na tym polega ta mapka w sumie.
Ja sobie później to jeszcze zrywką wyciągnę, żeby było w jednym miejscu, poza, poza nagrywaniem. Sobie to powyciągam, to jak należy. Ajajajajaj, nie o to mi chodziło. Dobra. Sobie trochę złożę, przejadę sobie tak, bo chcę wykorzystać trochę tutaj, później sobie tu nadsadzimy drzew w późniejszym czasie i będziemy lecieć dalej z... Chciałem od razu ładować na samochód, no ale zauważyłem, że ciężko będzie ciężko będzie ładować od razu na samochód, więc yy, bo dzieją się dziwne rzeczy, skręcają pnie i w ogóle, więc sobie załaduję to później ładowarką. To jest. Czego mi te, te drzewa skręcają. Dobra. Wiecie, nie przejmuję się tym zbytnio, bo i tak będę to później od nowa yy, robił, więc będę wyciągał, więc ja sobie powyciągam je na mniej więcej w jedno miejsce, żeby, żeby mi fajnie to się sprawowało w miarę. Bliżej troszkę. Kurde, nigdy nie wiem, jak sobie dobrze kamerę ustawić, żeby... No, wracaj się. Dobra, do przodu trochę. Żeby sobie drogi, też drogi nie chcę załadować zbytnio drzewem. Żeby... Do góry, do góry, do góry. Widzicie, no i drzewo same skręca, więc dlatego też muszę y, troszkę pobawić się później tą zrywką do ciągnika. Y, na pewno będę chciał może w następnym już odcinku, jak, jak się uda mi zarobić na tyle, będę chciał yy, będę chciał już kupić tą zrywkę stacjonarną, żeby, która stoi nam, która, która stoi, yy, żeby też sobie ją przetestować. Czekajcie chwilkę, bo muszę odebrać telefon niestety. Dobra, jestem z powrotem. Dobra, teraz tamto. Tak sobie kilka minutek potniemy, bo akurat ostatnio, mimo że robiłem taki odcineczek, to bardzo mało ciąłem. Dlatego też można powtórzyć zawsze.
No co, no w sumie tak to będzie wyglądać, wyglądać teraz, więc można, mogę uciąć to i, i zaczniemy, pojawimy się już na transporcie do, yy, do starego tartaku. Może jeszcze załadunek pokażę, więc no, będziemy widzieć. Widzimy się za chwilkę. No, pędzę już wyciągać sobie te drzewa. Zastanawiam się, gdzie je wyciągnąć, czy ich nie wyciągać aż tutaj, bo tu jest dużo placu na załadunek. Mógłbym w sumie tutaj aż je wyciągać, żeby, żeby było lepiej później ładować, bo nie, wyciągnę je sobie tutaj, no to nie będę miał jak wykręcić za bardzo między tymi drzewami. Dobra. I tak trzeba będzie chyba zrobić. <clears throat> Jej, kurde. Nie wiem, widzę, że z tego co widziałem na filmikach, to dużo osób ma na tej mapce problem z tym miganiem, miganiem kolorów, nie wiem dlaczego. Czy jakiś jest błąd w mapce, czy coś, ale strasznie aż oczopląsu idzie dostać. Dobra, zapniemy te trzy. Zaczniemy od tego. I pociągniemy sobie jeszcze tamte trzy. Muszę je troszkę zbliżyć jakby. O, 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 o. Dobra. Kurde, pomyliłem sobie przycisk, miałem nacisnąć R, a nacisnąłem E. Kurde, mam jakieś spadki F P S-ów dziwne. A więcej nie zapnę, bo za daleko stanąłem. Jedziemy. Tam sobie będę wyciągał je i... No ogólnie z wycinką będziemy szli z tamtej stro-, stamtąd w tę stronę. I jak dosyć opustoszę ten teren, to wtedy zakupimy sadzarkę do yy, drzew i posadzimy nowe, bo na pewno, na pewno yy, na, co jest?
Kurde, ten... Aha, trzeba będzie naprawić ciągnik. Czekajcie, którym to się puszczało? L? Yy... Y. Dobra, bo zapomniałem sobie, bo chwilę tego nie używałem i zapomniałem sobie skrótów klawiszowych. I tu sobie powyciągam i będziemy ładować, więc... No co, no nie będę, nie przedłużając. Widzimy się za chwilkę. Jak już będę miał... Oj, pnia nie zauważyłem. A, no i w niedługim czasie, niedługim czasem na pewno kupię sobie frezarkę do pni. I jakąś małą tą z tych mini ładowarek, którąś, żeby, no, żeby móc te pnie frezować, bo dosyć to jest uciążliwe, jak, jedzie, jak się jeździ i yy, i kurde, mylę sobie klawisze troszkę. Co jest? Takie lagi dostaję? Nie wiem, czy przez ten śnieg, czy co, ale dosyć duże lagi mam dzisiaj. Czekajcie. Nie N, tylko M się popuszczało linii. Dobra. Dobra. Ten ciągnik już dosyć słabo pracuje, bo niestety, ale... Niestety, ale... A cztery jest max, myślałem, że pięć. No to co? Ja sobie zrobię jeszcze screena takiego fajnego. Żeby mieć co dodać na miniaturkę. Dobra. Widzimy się za chwilę. No i lecimy z załadunkiem. Więc to załaduję sobie, jeszcze spróbuję. Uuu, będzie, czy miał być problem z załadunkiem tych drzew? Nawet sobie nie żartujcie. Mówię, że wezmę piłę i widzę, że mi stawia dęba. Widzicie. Dobra. Aha. Dobra ludzie. Ja sobie przetnę ten moment na pół i widzimy się za chwilkę. No udało się, ładujemy już. <clears throat> I co? Z- załaduję tutaj tę naczepę. I chcę jeszcze na tym odcinku zawieźć to do starego tartaku, więc nie będę wam pokazywał załadunku, bo jednak on jest dosyć żmudny.
Tym bardziej, że ta, nie wiem, czy ta akurat przystawka do tej, do tej ładowarki jest taka, czy ogólnie tak się ładuje ciężko drewno, ale mm, myślałem, że to będzie troszkę łatwiejsze. No dobra, no widzimy się za chwilę, jak już załaduję cały ten, całą tę przyczepę. No, jestem gotowy do wyjazdu. Zajęło mi to bardzo długo, niestety. No ale jedziemy w końcu. Myślę, że ponad trzydzieści tysięcy litrów będzie tego drewna. Bo jest, no takiego ładunku jeszcze nie wiozłem nigdy, więc <clears throat> myślę, że będzie git. O kurwa. Jeszcze y, tam mi zostało w lesie drugie tyle przynajmniej, ale muszę, na, muszę sprzedać coś i naprawić ciągnik, bo no jest masakra. Y, nie idzie wyciągnąć już nawet trzech kłód y, z lasu, a jak nie, to po prostu teraz odczekam i kupię sobie tą zrywkę, yy, która tę zrywkę wolno stojącą i pobawimy się nią trochę. No, tutaj no, nie ma niby zbocz, ale pobawimy się troszkę nią. Yy, w późniejszym czasie będziemy się bawić na zboczach. Jedziemy tam rozładować się i w sumie tyle w tym odcinku będzie. Mam nadzieję, że ciekawe odcinki robię. Dajcie znać w komentarzach. No i wymusi. Nie wiem, powinny tu być jakieś yy, chociaż trochę zasady jakiegoś ruchu wprowadzone. No ja na przykład na niego nie zwróciłem uwagi, no bo yy, no jeżdżę dużo samochodem i wiem, że no, pierwszeństwo ma yy, ten, który jest po prawej, pod prawą ręką, no i tyle. Tym bardziej, że on miał stopa. No powiem wam, że tir to był najlepszy zakup, jaki mógł być. Już jesteśmy na miejscu, a dopiero wyjechaliśmy, a nie męczenie się dosłownie dziesięć minut, no przynajmniej ze sześć minut jechałem za, za każdym razem tutaj, żeby coś dowieźć. No dobra, żeby nie przesadzić z prędkością.
No i już się transportują. Więc już powinna produkcja tam ruszyć. No już siedemnaście tysięcy litrów. A nie, nie tu. No, cztery tysiące litrów już ruszy produkcja, więc znów będziemy zarabiać. Dobra, to dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie.